Czarna magia i biała magia. Czarna magia to połączenie ze złym światem demonicznym. A biała magia? Biała magia nie istnieje. Biała magia najprawdopodobniej została wymyślona przez same demony po to, aby zwieść tych, którzy chcą wyjść z czarnej magii. W momencie, gdy wychodzimy z czarnej magii, szukamy czegoś duchowego. I co nam się pojawia? Biała magia. I myślimy, że jak biała, to czysta. Nieprawda. Magia to magia. Ja to wrzucam do jednego wora. Bo wszystko, co nie pochodzi od Jezusa, wszystko, co nie pochodzi od Boga, wszystko, czego nie dostajemy poprzez Ducha Świętego, pochodzi od złego. Od złego ducha. Czarna, biała magia. Ouija board, karty tarota. To wszystko jest złem samym w sobie, bo służy do połączenia się ze złym światem duchowym. Najpiękniejsza magia, jaką można doświadczyć, to jest magia życia w obecności Ducha Świętego. Magia życia w łasce Bożej. Magia życia w miłości Boga samego. Totalne zawierzenie się Jezusowi Chrystusowi i chodzenie w radości, w sercu, w wolności, którą daje nam łaska Boża. Przemyśl to. Jeżeli już raz połączyłeś się ze światem duchowym, jeżeli już raz weszedłeś, wszedłeś w świat duchowy i chcesz zamienić to na cokolwiek innego, zamień to na Boga, Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego. I oczywiście jest trudniej dostać namaszczenie od Ducha Świętego. Łatwiej jest grać w tarota. Łatwiej jest stawiać tarota, używać Ouija board. Ale to, co łatwe, nie zawsze jest korzystne. A to, co najlepsze, o takie rzeczy zawsze trzeba się nastarać. I taką rzeczą jest właśnie namaszczenie Ducha Świętego i posługa Bogu. Amen. Dobrego dnia. Amen.